Witamy na wystawie sprzętu rehabilitacyjnego dla osób niepełnosprawnych. Znajdujemy się w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Słupsku przy ulicy Krasińskiego 19. Wystawa skierowana jest do wszystkich osób niepełnosprawnych oraz opiekunów i rodzin. Wystawę sprzętu rehabilitacyjnego zorganizowała Fundacja Progresja wraz z Polskim Związkiem Niewidomych.
Tomek Skomorowski, firma Harpo z Poznania. Wystawiamy tutaj sprzęt dla osób niewidomych i niedowidzących, urządzenia powiększające, lupy elektroniczne, sprzęt brajlowski, urządzenia lektorskie, plus oprogramowanie wspomagające osoby niepełnosprawne wzrokowo w obsłudze komputera i korzystaniu z komputera.
Taką nowością i myślę, że czymś, na co szczególnie warto zwrócić uwagę, są urządzenia nazywane eye trackerami, czyli takie urządzenia, które pozwalają na obsługę komputera za pomocą ruchu gałek ocznych. To daje ogromne możliwości osobom po wypadkach, osobom z zanikiem mięśni, ze stwardnieniem zanikowym bocznym, osobom z mózgowym porażeniem dziecięcym, tym wszystkim ludziom, którzy jedyny kontrolowany ruch mają w zakresie gałek ocznych. Dzięki temu mogą obsługiwać komputer, porozumiewać się, robić zakupy przez internet, płacić rachunki, ale też na przykład obsługiwać telewizor czy wszystkie inne urządzenia na podczerwień.
Brak styku zewnętrznej krawędzi stopy, czyli tak zwana stopa wydrążona, natomiast korekta tej stopy wyglądałaby poprzez podciągnięcie przyśrodkowej części kości piętowej, tak zwaną supinację i wsparcie zewnętrznego łuku tutaj. Wtedy stopa rzeczywiście stanęłaby na podłożu płaskim i stanowiłaby punkt podporu dla całego ciała, bo w tym momencie jest dosyć duża niestabilność. Jeżeli stoi Pani na jednej nodze, podejrzewam, są duże zachwiania równowagi.
Jesteśmy firmą Axon, spółką jawną. Główna siedziba mieści się w Katowicach. Tutaj lokalnie zapraszamy do naszego punktu zaopatrzenia ortopedycznego numer 45 w Słupsku przy ulicy Dotymy 24. W naszej ofercie posiadamy szeroką gamę sprzętu rehabilitacyjnego i pomocy rehabilitacyjnej, sprzętu ortopedycznego, zaopatrzenia ortopedycznego.
Kiedy ja się spotykam z osobami z mózgowym porażeniem dziecięcym, a spotykam się od przynajmniej 11 lat, to są osoby z bardzo silnie porażonymi strunami głosowymi. Podejrzewam, że Wy jako masażyści też się będziecie spotykać, dlatego że to są przykurcze i te masaże trzeba w sposób profesjonalny wykonywać.
Dzień dobry, reprezentuję firmę Gers Akustyka Słuchu, która się zajmuje dobieraniem aparatów słuchowych do danego ubytku słuchu. Polega to na tym, że należy przyjść na pomiar słuchu, jeśli to jest ubytek nieodwracalny, dobieramy wtedy aparat słuchowy do określonego typu ubytku. I tak na przykład może to być na ubytek odbiorczy, na ubytek przewodzeniowy, na ubytek wysokotonowy. Można mieć aparaty kostne, czyli na zausznikach okularów, tak? Albo też bezpośrednio za uchem, tak zwany aparat zauszny, bądź aparat wewnątrzuszny, który mieści się w kanale słuchowym. Także dzisiaj udzielam informacji wszelkiego rodzaju dotyczącego ubytku słuchu i aparatów słuchowych.
Reprezentujemy tutaj sklep Eskulap. Działa on już właściwie od 21 lat na terenie Słupska. Naszą taką naczelną dewizą było zawsze to, żeby pomóc, ułatwić ludziom niepełnosprawnym dotarcie do odpowiedniego sprzętu medycznego, który po prostu ułatwi życie. Jeżeli jest pokaz sprzętu medycznego dla osób niepełnosprawnych, to uczestniczymy praktycznie rzecz biorąc też każdego roku w tych pokazach, żeby móc zaprezentować w najbliższej okolicy można dotrzeć do takiego właśnie zaopatrzenia.
Prawidłowa postawa to jest coś takiego. Bokiem, słuchawka w uchu.
A słuchawka w uchu.
Tak, bo musisz słyszeć dźwięk.
Tak.
Przez to nic nie widać.
No tak, niewidomi nie widzą.
Niewidomi celują do tarcz takich. Dokładnie luneta patrzy na ten punkt, a strzela 6,5 cm niżej w dziesiątkę. Tak.
O jakie to cię...
Złap podstawę. Postawę bokiem, na tej nodze się oprzyj.
Dobra, nie jak to.
Zamknij sobie oczy. W ogóle zamknij, w ogóle z nich nie korzystaj najlepiej.